It's gonna be dope. Bitch, give me stage. I do the show. I'm dancing with all of these hoes.
Siema, jestem Lord Skiba, a w tym odcinku pogramy sobie w BS z Lordem Kacperkiem. Dawno nie było z nim odcinków, ale w ogóle dawno nie było odcinków. Patrzcie. Już napisał dwie rzeczy, bo napisałem, że nagrywam odcinek, a dopiero co zacząłem. Przecież bo mi korekta. Autokorekta po prostu mi się włączyła. Tak mi napisała. Dzisiaj będziemy grać w BS-a. Chwila, poczekam, aż napiszę. Odpiszę mu. Dzisiaj będziemy grać w BS-a. Zasubskrybujcie mój kanał, jak widać tu. Jak Lord Kacper gra ze mną. No, ostatnio w ogóle nie gram, jestem na tych 2700. Jak będę miał 2900, na 2990, to nagram odcinek z tego. Jak wbijam 3 koła. Nie no, jak będę miał 2800, to nagrywam odcinek z jak wbijam 2 koła. No chodź, mnie denerwuj. Kopi, chodź. Chcę tu pokąpić. Niestety nie udało się go zabić. Zdarza się. Uciekaj, mnie nie ma. Uff, niestety mam te lagi. Chyba... Chwila. Włączę sobie dane. Zrobię się ponownie. Obym zdążył, jak będę grać. Albo chociaż miałbym tarczę. Dalej. Przepraszam was za to, widzowie. Ale mi Brawl nie chce się załadować. O! Muszę napisać sorry.
Dobra, będziemy grać dalej. Zmienię sobie postać szybko. Niech będzie ktoś. O, Franka wezmę. Ja mu też się gra wyłączyła. No ja dzisiaj mam taki smutny dzień niestety. Nie dostałem żadnej jedynki ani nic, po prostu mam taki smutny dzień. Nie chcę wam mówić rzeczy, sprawa prywatna. Uciekaj. Ja zabiję tym z jednego typa. Przynajmniej minus jeden team. Uciekaj, bo cię załatwię. Są shotgunowcy. Jakby mnie... Aha, subskrybujcie kanał Dawo. Król Dawo. No czemu mnie ciągle zabijają? Ja wygram solo. Zmienię sobie postać, albo nie, on zmieni też postać. Ja chciałbym tą nową postać Bibi. A teraz ściągnąłem tylko jedną apkę, jak będzie działać, to będę miał powyżej 1000 gemsów. Albo nieważne, nic nie było. Chcę pograć. Chcę dzisiaj sobie wygrać, szykuję skrzynki na opening. Będzie opening, jak bijecie pod tym filmikiem 5 łapek w górę, to będzie opening. Jak najszybciej zrobię. Jak bijecie do piątku 10 łapek w górę, to robię opening na kanale. No czemu mnie ciągle zabijają? Ja to nie rozumiem, czemu. Ucieka. Ja nie gram z nim, bo on zamiast się kampić, to atakuje. Tylko tracę na nim pucharki, teraz mam poniżej 270. No. Ja opuszczam go. No nie. Kiedyś on był lepszy w Brawlu, teraz jest o wiele gorszy. Pamiętam, kiedyś był jeszcze lepszy ode mnie, ale to było na początku Brawla. Kiedy jeszcze zacząłem grać. Ja miałem tam z parę pucharków, a on już miał 1000. Teraz go prześcignąłem, bo nie grał przez bardzo długi czas.
Idź, Barley, bo cię załatwię. I tak cię załatwię. Chodź. Chodź, Crow. Przynajmniej Crow załatwiony. Piper to zupełne przeciwieństwo El Primo. El Primo jest zapaśnikiem, Piper zwykłym gościem. No, co się dzieje? Nie wychodzę od niego. On nie umie grać. Tracę ciągle na nim pucharki. Nie, wyjdź z gotowości, ja wychodzę od niego. Nie będę z nim grać. Wezmę sobie... Nie wiem, kogo wziąć. Wezmę sobie może Bulla. Mam w ogóle Bulla na 15, żadnej innej postaci takiej nie mam. Błagam, żeby nie brał duo. Wziąłem duo. Dobra, jedna rundkę sobie tak zagramy i będzie dobrze. To się nazywa praca. Praca zespołowa. Chodź, ja bym nie nawalał. Nie nawalaj. Ja bym nie nawalał. Niektóre postacie mogą cię zabić na strzał. Niektóre postacie są tak silne, że mogą się zesrać, a i tak giniesz. Czemu mnie to tak denerwuje ta gra? Ta gra mnie nie lubi. Ja sobie przechodzę, ty ponara. No załatw go w końcu. Ja tam nawalam do nich ciągle. To nic nie daje. No załatw, jesteś Piperką. O, i widzisz? Ja zbieram. Przynajmniej będziemy mieli 5. Ja bym się kampił do końca rundy. Może i możecie mnie nazwać nawet kamperem, ale nie, czasami trzeba się kampić, żeby wygrać. A w ogóle mam dla was ciekawostkę. Jak typy będą mogli od czasu do czasu widzieć, że wy jesteście w krzakach, bo są takie kropki za wami, widzicie? Tu, tak za tym typem. Takie kropki. Ja nie chcę być czwarty. Znowu, bo tylko tracę na tym pucharki.
Ja tam ciągle uciekam od nich. Ja jakoś umiem grać, nie to co oni. Niektóre typy w ogóle nawet włączyć Brawla nie umiem. A ja teraz zleciłem komuś, właściwie nie będę mówić, co zleciłem, ale to coś bardzo dużego na dużą skalę. Pewnie tego nie zrobię, ale przynajmniej zaoszczędzę hajs. To było nawet dobre pierwsze miejsce. Teraz przez Lorda Kacpera. Kacpera to muszę sobie, wiecie, muszę teraz sobie powbijać 2700. Kiedyś był dobry, z każdym mecz z nim wygrywałem, a teraz tylko przegrywam. Kiedyś było fajniej. Nie, na środek ja nie idę na rotepo. Że ty lubisz chodzić na środki, to nie oznacza, że ja lubię. No i widzicie, wszystko załatwione, 4. Gościu nie goń, bo cię załatwi. To jest Shelly. No lepsze jest Shelly od Colta. A co bardziej wolicie, wy powiedzcie, Shelly czy Colta? Dobra, gościu to nie. No nie, ja uciekam. Zaraz mnie załatwią jak tego Young Chucksa. Znaczy, sorry, Young Chucks jest najgorszy na świecie. Nie spadałem w ogóle, słyszeliście? Nie wiem tego nawet promować. No czemu do mnie zawsze? No czwarte miejsce! Czemu zawsze do mnie muszą nawalać? Ja się sam... Teraz sam gram. Teraz sam gram. Chcę trochę spokoju czasami, ja zawsze muszę mnie denerwować tylko. A mam pytanie. Co zrobiliście swojej mamie na Dzień Matki? Ja jej kupiłem czekoladę i kwiaty. Tak na szybko nie chciało mi się robić nic, po prostu kupiłem jej czekoladę i kwiaty. Po tej rundzie kończymy odcinek. Dzisiaj nieudany odcinek, ale muszę w końcu jakiś nagrać. A miał być jeszcze jeden odcinek, tylko że mi skasował Lord Szymon. Lord Szymon mi skasował odcinek. Jakiś nienormalny. A to... Aha, subskrybujcie kanały. Nie wiem, czy Respektusek Brawl Stars chyba nic nie, tak czy siak, bo on już nie nagrywa chyba filmów. Nie jestem pewien.
Zasubskrybujcie Respektusek Brawl Stars. No jakby co. Przepraszam was, będzie cięcie. Przepraszam was za to, po prostu musiałem coś zrobić. No ale nic was nie ominęło za bardzo. Tylko parę sekund. Będzie dobitka i tyle. No nie, jeden strzał. Chociaż, no dwa. Dobra, plus 6. Jak będę miał 2700, to fajnie. A Bola chyba chcę wbić na 16 rangę już. Jeszcze to zmontuję. I będzie fajnie. Mam taką aplikację. Jeszcze zrobię odcinek z aplikacji do zrobienia intra. Bo ciągle mnie ktoś pyta, jak robię intro, jak robię intro. Teraz zrobię lepsze intro. To zasubskrybujcie mój kanał. Mój kanał Król Dawo, Tymex i Adrianek. Jeszcze tam jest jeden kanał, ale go nie podam, bo mnie ostatnio denerwuje ciągle. Dobra, tam podam. Lord Szymon. No. Dobra, to kończymy odcinek. Dajcie łapkę w górę i komentarz pod tym filmikiem. A ja wam przypnę serduszko. Na razie i cześć.